Szew materacowy pionowy jest rozszerzeniem szwu pojedynczego węzełkowego. Załóż go w przypadku dużego napięcia w obrębie brzegów rany, gdyż zapewnia on dobrą adaptację tkanek. Zapraszam. Aby rozpocząć szew materacowy pionowy, należy wkłuć się na jednym z brzegów rany mniej więcej dwa razy dalej niż w szwie pojedynczym węzełkowym. Chwyć pęsetą prawy brzeg rany, a następnie wkłuj się przez skórę mniej więcej centymetr od brzegu rany. Następnie odepnij igłę z imadła, przeciągnij jej część przez ranę i zapnij ją ponownie w imadle. Podnieś lewy brzeg rany i wykuj się na tej samej wysokości, również mniej więcej centymetr od brzegu rany. Przeciągnij igłę i część nici, pozostawiając około 5 cm po prawej stronie. Kolejne przekłucie będziemy wykonywali z lewej na prawą stronę, dlatego musisz zapiąć igłę w przeciwnym kierunku. Jest to tak zwany backhand. Następnie pęsetą podnieś lewy brzeg rany, wkłuj się tuż obok jej brzegu. Następnie odepnij igłę z imadła, przeciągnij ją przez skórę i zapnij ponownie w imadle. Dalej podnieś pęsetą prawy brzeg rany i wykuj się na tej samej wysokości w podobnej odległości. Następnie za pomocą imadła przeciągnij igłę i nić przez ranę. Bardzo ważne jest, aby wszystkie cztery przekłucia były w tej samej linii, która jest dokładnie prostopadła do osi rany. Następnie załóż węzeł chirurgiczny, dokładnie w taki sam sposób, jak nauczyliśmy się tego na poprzednich filmach. Z tą drobną różnicą, że obie części nici znajdują się tym razem po tej samej stronie rany. W szwie materacowym pionowym węzeł chirurgiczny powstaje zawsze po jednej ze stron rany. W naszym przypadku węzeł ten powstał po stronie prawej. A tak wygląda rana po zaadaptowaniu jej na całej długości trzema szwami materacowymi pionowymi. Odległość pomiędzy kolejnymi szwami powinna mniej więcej wynosić tyle samo, co szerokość każdego poszczególnego szwu. Zwróć uwagę, że brzegi rany mają tendencję do lekkiego wywijania się na zewnątrz. Jest to naturalne zjawisko, które ulegnie zminimalizowaniu podczas procesu gojenia się rany. Jeśli opanowałeś już szew materacowy pionowy, to zapraszam Cię do kolejnego odcinka, w którym dowiesz się, jak założyć szew ciągły skórny. Do zobaczenia. Spodobał Ci się ten film? Masz ochotę na jeszcze więcej chirurgicznej wiedzy? Zasubskrybuj ten kanał i bądź na bieżąco.